Co bym zrobił, gdybym został prezydentem Polski, miał pełną władzę ustawotwórczą? Następna sprawa, którą bym zmienił, jest to wprowadzenie pięciu nowych podatków. Oczywiście podatki brzmią nieprzyjemnie, niestety są niezbędne, żeby państwo jakoś funkcjonowało. Niemniej wyglądałoby to w ten sposób. Pięć podatków. Osoby, które zarabiają rocznie poniżej stu dwudziestu tysięcy, na każdy z tych podatków wydałyby obowiązkowo po jeden procent dochodu. Z kolei osoby, które zarabiają rocznie więcej niż sto dwadzieścia tysięcy, obowiązkowo po dwa procent dochodu. Pierwszy podatek, podatek narodowy. Podatek narodowy. Wszelkie pieniądze pozyskane w ten sposób, ten podatek dochodowy, dwuprocentowy lub jednoprocentowy, trafiałby na specjalnie zaprojektowaną fundację, fundusz, której zadaniem byłoby tylko i wyłącznie oddłużenie naszego kraju. Spłata długów. Oczywiście jeden do dwa procent z podatku dochodowego to niby nie jest dużo, jednak jak każdy by zapłacił, to jednak spora sumka, plus oczywiście ta fundacja, ten fundusz miałby dodatkowe formy pozyskiwania pieniędzy, które były przeznaczone stricte tylko i wyłącznie na spłatę zadłużeń. Drugi podatek, podatek wierzeniowy, podatek duchowy. Mianowicie każda osoba deklarowałaby po prostu, jakie na przykład jest religii, wyznania, czy też nie jest żadnego wyznania i decydowałaby, czy ten jeden do dwa procent trafia na wsparcie dla na przykład kościołów katolickich, czy na przykład jeżeli jest innego wyznania, to innych budynków religijnych, jeżeli żadnego, wybiera sobie jakąkolwiek dowolną fundację pożytku publicznego, w ten sposób wspierając społeczeństwo. Pozostałe trzy to jest tak naprawdę jeden podatek podzielony na kilka części, tak zwany podatek budżetowy selektywny, czyli ja decyduję, na co moje pieniądze z podatków pójdą, na który sektor. Czy to będzie edukacja, zdrowie, obrona, moja decyzja. Mam trzy wolne wybory, gdzie decyduję, czy bardziej chcę wesprzeć na przykład edukację, czy na przykład chcę wysłać te pieniądze na zdrowie, czy na coś innego. Moja decyzja, jak państwo wykorzysta moje pieniądze. Oczywiście, jeżeli ktoś nie chce decydować, może po prostu nie składać żadnej deklaracji w tym momencie. W tym momencie ten podatek, te trzy procent czy sześć procent, zależnie od tego, ile zarabiasz, pójdą bezpośrednio do budżetu państwa i to państwo po prostu zdecyduje, na co mu są bardziej potrzebne. Jednakże, jeżeli chcesz mieć większy wpływ na to, gdzie idą te pieniądze, Składasz deklarację i deklaracja jest tak długo skuteczna, tak długo te pieniądze z twojej wypłaty będą szły na te właśnie sektory, dopóki jej nie zmienisz. Pieniądze, którym gospodaruje państwo, to są nasze pieniądze, obywateli. I według mnie powinniśmy mieć troszkę większą możliwość przynajmniej wpływu na to, na co nasze te pieniądze będą wydawane. To my powinniśmy trochę bardziej o tym mieć możliwość decydowania i tak sądzę, że w tym momencie by to miało miejsce. A dzięki właśnie temu oddłużeniowemu podatkowi wierzę, że pomoglibyśmy wspólnymi siłami stanąć gospodarce polskiej z powrotem na nogi. Oczywiście dla tych bardziej hojnych będzie możliwość dodania do każdego z tych pięciu podatków jeszcze dodatkowego jednego procenta, aczkolwiek to już jest całkowicie i absolutnie dobrowolne.